Jak wiadomo, był pierwszy krzyż postawiony ludziom gór, prawda? A potem żeśmy postanowili, krzyż był postawiony na yy, czwartą pielgrzymkę Ojca Świętego do Ojczyzny. Potem odby odbywały się te rajdy i chcieliśmy, nie mieliśmy zadaszenia i, i wpadłem na pomysł, żeby zrobić zadaszenie. I doradzili też koledzy, żeby raczej już może kaplicę. No i także w siedemdziesiątym trzecim, w dziewięćdziesiątym trzecim roku powstała myśl, żeby wybudować kaplicę i starania trwały tylko trzy miesiące. Bardzo przychylnie nam poszli w gminie Stryszawa. Tak się związało wszystko, że koledzy z gór też byli na, na tych różnych stanowiskach związanych z budownictwem. No i trzynastego października żeśmy dostali zezwolenie na budowę. piętnastego już otrzymał umiłowany Ojciec Święty do Rzymu, bo jechała pielgrzymka z Krakowa i zawieźli mu to w darze na piętnastolecie pontyfikatu. A cała budowa trwała, zaczęliśmy trzynastego maja i skończyliśmy właśnie dzisiaj. To jest niecałe trzynaście miesięcy.
Słyszeliśmy, że ksiądz biskup rozmawiał telefonicznie z Ojcem Świętym i była mowa właśnie o dzisiejszej uroczystości.
Tak, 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 była mowa, mowa, prawda, o uroczystości. Akurat wychodziłem z domu na konsekrację wczoraj kościoła w Porąbce, starego wiekowego kościoła, który w dziewięćset czwartym roku zaczął być budowany, ale do tej pory nie był konsekrowany. No i właśnie mówię, to zadzwonił tak ściśle rzecz biorąc ksiądz Stanisław. No i potem była możliwość także przekazania Ojcu Świętemu. Mówię, jestem właśnie na drodze do Porąbki, a jutro na Groń Jana Pawła drugiego. Oczywiście wiedział o tym wcześniej, zareagował bardzo żywo, z wielką radością. Mówi, całym sercem jestem, jestem z wami na tej uroczystości.
Dzisiejsza uroczystość była obchodzona z wielkim pietyzmem. Jak ksiądz ocenia podejście okolicznej ludności do, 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 do tego przedsięwzięcia?
No fantastycznie, ja się tego nie spodziewałem. Ja przypuszczałem, że będzie garstka szaleńców po prostu, tych miłośników, którzy nie patrzą na pogodę, którzy idą na szlaki turystyczne, którzy umiłowali to wszystko. Natomiast po drodze już byłem, byłem zaskoczony, patrzę, prawda, z okien z samochodu, jeep, Ludzie ciągną ze wszystkich stron. Jeszcze w mieście mówię, ciekawym, ile będzie garstka ludzi. Nie, mówią, na, na pewno będzie dużo, ale nie dowierzałem temu. I dopiero kiedy, bo to, to wspaniałe jest, jak, jak ludzie ciągną i to szlakami, szlakami górskimi, łącząc, prawda, swoją religijność z przeżyciem piękna, czasem piękna trudnego, dziś na szczęście nie lało, chociaż teraz dopiero, więc jestem z tym niesłychanie, niesłychanie pozytywnie, pozytywnie powiedzmy zaskoczony i bardzo, bardzo wdzięczny jestem tym miłośnikom, którzy to zorganizowali i tych, którzy mieli słuch, żeby za, ten, za tym apelem pójść.
Bóg, góry i ja, takie hasło wyrzeźbiono tutaj na stole ofiarnym w kaplicy Jana Pawła drugiego, na groniu Jana Pawła drugiego. Jak to hasło ma się do, do postępowania, do życia goprowców, którzy dzisiaj tutaj tak licznie przybyli na imprezę?
A więc jak to się ma do goprowców? Jest to święto ludzi gór. My jesteśmy ludźmi gór. Ratujemy wszystkich tych, bez względu na ich wyznanie, na ich pochodzenie, bez względu co robią. Wszystkich tych, którzy ulegają w górach, ratujemy. W naszej rocie przyrzeczenia jest to zapisane. I tam, gdzie ludzie w górach są, tam są goprowcy. I tu również jesteśmy dzisiaj na Leskowcu, za tydzień w sobotę będziemy na Babiej Górze, w niedzielę na Dębowcu. Ponieważ są to uroczystości związane z górami. I w naszej grupie beskidzkiej mamy bardzo, mamy czterystu ludzi, członków rzeczywistych, mamy prawie tyle samo członków wspierających, mamy dużo ludzi, którzy nie są ratownikami z różnych powodów i względów i z różnych wyznań. Ale są to ludzie, którzy ratują życie ludzkie i łączą nas góry przede wszystkim. I tu również dzisiaj są nie tylko katolicy goprowcy, jest nas dużo, ale jest paru, ale są tutaj, ponieważ jesteśmy związani przede wszystkim mocno z górami.
Wiemy już, że głównym inicjatorem całej budowy był pan z małżonką, ale kto jeszcze oprócz państwa tutaj pomagał?
No to ten, ten pan starszy, osiemdziesięcioletni, który od początku jest ze mną. To z początku tak jak jest w narodzie polskim zapał taki słomiany, było kilku, a potem się wycofali po tygodniu. Tak żeśmy zostali tylko ja i ten, ten pan. No i takie osoby, które właśnie nie chcą się ujawnić, którzy bardzo dużo nam pomogli, dobrzy sponsorzy.
Dobrzy sponsorzy, tak?
No.
Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądała działalność tej, tej kaplicy? Czy tutaj msze święte będą się odbywać cyklicznie?
Więc w tym roku kończymy ten sezon, jak żem zapowiedział, piętnastego października, ale od przyszłego roku będzie od maja do października będą co niedzielę msze święte. I wszystkie imprezy będą związane, jak rajd na przykład, to będzie druga niedziela czerwca i będzie w niedzielę tylko. Bo dlaczego w niedzielę? Bo teraz te, jest zmiana tej gospodarki, także to prywatnie robią, prawda, i nie mają czasu w sobotę. A drugie, że pierwsza niedziela czerwca nam komplikowało, bo był w Skoczowie były uroczystości i, i w Kalwarii te archidiecezje.
Beskid Mały nie jest y, zapomniany. Ten Beskid, y, ta góra Leskowiec na terenie Beskidu Małego była odwiedzana w przeszłości również i tu msze były odprawiane. Ta liturgia y, była od dawna tu odprawiana, z tym, że mniej ludzi ją odwiedzało. Z chwilą, kiedy państwo Jakubowscy wybudowali tę kaplicę, co ma dzisiaj miejsce, ta uroczystość, no jest więcej ludzi. Ale Beskid Mały, no na ogół tak jak wchodzi w skład Żar, Magórka nad Wilkowicami, która przylega bardzo mocno do Bielska, prawda, do Wilkowic, no jest mniej odwiedzane, zresztą ostatnio w ogóle Beskidy są mniej odwiedzane, mniej ludzi chodzi po górach. Na to się składa wiele y, przyczyn, ale myślę, że ta kaplica, która tu została wybudowana, przez to tutaj będzie, która związana z Ojcem Świętym, z Wielkim Polakiem, myślę, że to ma wielkie znaczenie.
Na rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy, kiedy z grupą przeszliśmy od Szyndzielni poczynając, a skończyliśmy na Trzech Koronach w Pieninach. I to był początek wakacji i taka grupa była no, dość rozkrzyczana, dość, dość taka. I nagle, zresztą to był pierwszy raz, kiedy zetknąłem się z tym, chociaż blisko mieszkałem, nie wiedziałem o tym, że jest takie wspaniałe miejsce jak Górka w, w Szczyrku. I weszliśmy do, tej, do tego kościółka tam i ten cały nastrój, ta Matka Boża, która idzie niejako przez Polskę, nikt nikomu nic nie gadał, nic nikogo nie napominał, tylkośmy się zorientowali wszyscy, że poprzez ten kościółek, że jesteśmy we wspaniałej świątyni kosmicznej Boga i ten nastrój udzielił się nam na całe kilkanaście dni, w czasie których wędrowaliśmy. I dzisiaj myślę o tej kaplicy, że będą ci ciągnąć ci, którzy wiedzą o niej, do niej będą przychodzili, łącząc właśnie przygodę górską i przeżycie piękna, prawda, ze swoją, ze swoją wiarą, którzy będą wiedzieli, że to jest ku czci Ojca Świętego. Tam jest ta rzeźba taka wzruszająca, jak siedzi na kamieniu. Tutaj można to żywo, prawda, sobie, sobie wyobrazić, a także ci, którzy nie wiedząc o tym, będą przechodzili i nagle na polanę wejdą i zobaczą tę wspaniałą, wspaniałą kaplicę i nawet z tych rzeczy, które tam są, będą mogli wystudiować nieco prawdy o Wadowicach, o papieżu, o Kościele.
A dodajmy, że kaplica już jest znana poza granicami kraju, tak?
Poza granicami kraju, dzięki niesłychanej, powiedzmy, dynamiczności i, i pana, pana Jakubowskiego i wszystkich współpracowników, których i przyjaciół, i sympatyków, których pozyskał dla tego wspaniałego.
Próbowali Państwo spowodować przyjazd Ojca Świętego w to miejsce. Nie udało się ostatnio, ale...
No, nie udało się, no bo to by było wcześniej poświęcone, ale dlatego, że Nasze władze nie były tego, żeby zaprosić gościa, żeby ten dzień mu przedłużyć, a on był na prywatnej pielgrzymce i była obsługa czeska. I żeby była polska, to by jeszcze tu wylądował, dlatego że my jeździli, księża Salezjanie nam zrobili ten przepiękny fotel, po to, żeśmy przygotowali. Nawet jeden z księży w kurii mówił, a u nas mówi, w naszym, koło Nowego, w Ludźmierzu jest sześć lat czeka na, na tego fotel i nie doczekał się, a my mieli dzięki Bogu tylko tydzień i Ojciec Święty usiadł na nim.
Czy w przyszłości będziecie Państwo jeszcze próbować zaprosić Ojca Świętego w to miejsce?
Tak, ja byłem u księdza biskupa teraz, jak ostatnio się, bo to jest mój wspaniały doradca duchowy i, i pod każdym względem mi pomaga. To powiedziałem, że się nie powstydzimy, jak go zaprosimy na dwa lata, za dwa lata tu, kiedy będzie w Wrocławiu i na uroczystościach świętego Wojciecha, a on się uśmiechnął, że się postaramy. A na niego można liczyć, bo widzicie Państwo, że, że